Zaczem wielkie powstały w całej karczmie szmery. Ksiądz Bernardyn uciekł się do swej tabakiery. W kolej częstował mówców. Gwar zaraz ucichnął. Każdy zażył przez grzeczność i kilkakroć kichnął. Bernardyn, korzystając z przerwy, mówił dalej. Oj, wielcy ludzie od tej tabaki kichali. Czy uwierzycie państwo, że z tej tabakiery sam jenerał Dąbrowski zażył razy 4? Dąbrowski? Zawołali. Tak, tak, on, jenerał. Byłem w obozie, gdy on Gdańsk Niemcom odbierał. Miał coś pisać, bojąc się, ażeby nie zasnął, zażył. Kichnął, dwakroć mnie po ramieniu klasnął. Księże Robaku, księże Bernardynie, obaczymy się w Litwie. Może nim rok minie, powiedz Litwinom, niech mnie czekają z tabaką częstochowską. Nie biorę innej, tylko taką. Mowa księdza wzbudziła takie zadziwienie, taką radość, że całe huczne zgromadzenie milczało chwilę. Potem na pół ciche słowa powtarzano. Tabaka z Polski? Częstochowa? Dąbrowski? Z ziemi włoskiej? Aż na koniec razem, jakby myśl z myślą, wyraz sam zbiegł się z wyrazem. Wszyscy jedynogłośnie, jak na dane hasło, krzyknęli: Dąbrowskiego! Wszystko razem wrzasło, wszystko się uścisnęło. Chłop z tatarskim hrabią, Mitra z krzyżem, Poraje z gryfem i z korabią. Zapomnieli wszystkiego, nawet Bernardyna. Tylko śpiewali, krzycząc: wódki, miodu, wina!